Partnerem odcinka jest Liocat. Link w opisie.
Woda, ziemia, ogień, powietrze. W dawnych czasach cztery narody żyły ze sobą w pokoju. Jednak kiedy naród ognia zaatakował, wszystko się zmieniło. Tylko Awatar, mistrz czterech żywiołów, mógł go powstrzymać. Jednak gdy był potrzebny najbardziej, Awatar zniknął. Minęło pięćdziesiąt lat od rozpoczęcia Wielkiej Wojny. Czy jest dla nas jeszcze nadzieja?
Witam, witam, siemaneczko, z tej strony Maxim, a to jest kolejny odcinek z Avatar Serwa. <laughs> Ho, ho, ostatnio wam się bardzo spodobał odcinek, mimo że robiłem same zadania. No ale cóż, praktycznie robiłem same zadania. Chyba wam pod koniec spodobały się te ruchy, które używałem, dlatego zrobiłem jedną rzecz, którą wam pod koniec pokażę, gdzie możecie trenować po prostu sobie taką salę. No, utworzyłem na ProBendingu. Pokażę wam, o co chodzi, ale na razie zajmijmy się znowu misjami, ponieważ mamy teraz do wykonania ósmą misję, pytanie na śniadanie, lodowy kolec, gdzie w Ba Sing Se chyba to są kanały. Dobra, to jest troszeczkę, muszę pochodzić, żeby zobaczyć, nie pamiętam już, jaka droga była do tego. Dobrze, że mamy kordy, więc udajmy się do Ba Sing Se i poszukajmy tego N P C ka. Nie będę wam pokazywał całej drogi, bo no troszeczkę to by zajęło, bo całe Ba Sing Se jest naprawdę dużym miejscem. Wystarczy teraz tylko, że jakieś wejście do kanałów. Wejście do kanałów tutaj gdzieś powinno być. Tylko gdzie, gdzie tu jest? Dobra, no to zaczynamy poszukiwania. Ziup do kanału. I jakie są to kordy? Już sprawdzam. trzy tysiące sto sześćdziesiąt sześć pięćdziesiąt cztery. Troszeczkę, troszeczkę to będzie. Dobra, widzimy się już na miejscu. Nawet nie zdajecie sobie sprawy, jakie te kanały są rozległe, ile tu jest poziomów, ale chyba jesteśmy blisko. Fajnie, że mamy ogólnie ruch wody, który przyspiesza nas w wodzie, bo wiecie, możemy pływać. Chyba gdzieś tutaj, o, jest szaleniec i u niego mamy zrobić zadanie. <laughs> Z tego co wiem, to jest prosty quiz, więc zobaczmy, czy uda nam się go przejść. Szaleniec, witać, ja wyzywa cię na pojedynek. Ja zadać ci trzy pytania. Jeżeli ty odpowiedzieć, ja nauczyć cię ruchu wspaniały. Ruch wspaniały. Ale jeżeli ci, ty przegrać, ty zginie, to co? <laughs> Wiecie, co mnie rozwala? Praktycznie każde zadanie z wody jest związane z jakimś idiotą.
<laughs> Trzeba będzie to kurde zmienić. Jak nazywa się ostatni awatar na nasz świat? Kyoshi, Yangchen czy Roko? Jeżeli wziąć pod uwagę, że to jest pięćdziesiąt lat przed Aangiem, to Roko. Okej, dobrze. E, teraz czas na drugie pytanko. Która świątynia ma wiszące te no świątynie? Mm, wiszące świątynie, czyli zwisające od górę w dół, czyli zachodnia to była, zachodnia, bo e, południowa to była Anga, ta, ta, ta główna, e, potem północna to było tam, gdzie się chyba uczył e, u, u, u tego mnicha, dobrze rozumiem? Chyba. Nie, czy północna była za, zajęta przez tych lotników, e, wschodnia była tam, gdzie się uczył, e, a zachodnia to tam, gdzie zwisało. Dobrze, to tak, to ty być dobre. E, teraz pora na pytanie ostatnie. Ile to dwa plus dwa? <laughs> To dopiero zagwozdka. Chodzi ci pewnie o wartość funkcji gx cztery x minus cztery, gdy x równa się trzy. E, wynikiem tego działania może być jedno z miejsc zerowych funkcji kwadratowej f o wzorze trzy x do drugiej minus osiem x minus szesnaście, ale nie jestem pewien. I jeżeli pojąć, pojąć by to działanie jako wzór pola trapezu, to miałby on podstawy o długości siedem i trzy cali, a wysokość byłaby równa pięciu calom. To chyba na pewno nie ostatnie. Pierwsze to jak x równe jest trzy. Eee, chyba raczej nie, bo wtedy cztery razy trzy to nie jest. <laughs> No jak, gdzie chodzić pewnie o wartość funkcji x. Jak cztery razy podstawimy x do trzy, Boże, matematyka, to jest dwanaście minus cztery, czyli osiem, czyli to najpewniej, bo tutaj jest trzy x do kwadratu minus osiem x. Jeżeli x wyznaczymy, to wtedy tutaj jest trzy, dziewięć minus osiem x, czyli jeden x, czekajcie, dziewięć, dziewięć, Boże, czekajcie, muszę to sobie przypomnieć, jak to się wszystko robiło. X równa się szesnaście, to nie. Wtedy wychodzi, jak jest x do kwadratu, dwa x, a nie, to jest do kwadratu. Dobra, to jest funkcja, dobra, to najpewniej to. Tak. <laughs> No bo jeżeli tam jest kwadrat, tam jest szesnaście. Mhm. Tak, to było dobrze. Czyli cztery. Druga odpowiedź w każdym razie. No, tak. <laughs> Ja nie rozumiem, jak ty to zrobić. Ty być geniusz, ty wygrywa. Dobra, ruch, który ja cię nauczyć być dobry, więc skup się dodatkowo. Ruch nazywa się lodowy kolec i polega na tym, że gdy lód blisko, możesz w ukul, czekaj, możesz co?
Ukłuć wrogów po tyłkach, a ukłuć... Ukłuć, czyli u, ukłuć, dobra. <laughs> Tak się wygrywa. I co już, pytanie na śniadanie. E, ogólnie jak źle odpowiesz, to giniesz, więc trzeba uważać na odpowiedzi. E, ostatnią odpowiedzią jest e, funkcja kwadratowa. Okej, dobra. <laughs> Fajne, nawet powiem wam fajne. E, zrobiliśmy, mamy ten ruch, mamy lodowy kolec, e, woda. I lodowy kolec, jest lodowy kolec, tworzy kolce z lodu, później go przetestujemy. Zajmijmy się teraz dziewiątą misją. E, tak, dziewiątą, tak, dziewiątą. Wrak, południowe plemię wody. E, dobra, idziemy do południowego plemienia. Jak się dostać do południowego plemienia już zapewne wiecie z poprzednich e, z odcinków. Prosto na warp skrót. E, Pójdźmy do wraku, bo najpewniej to właśnie jest przy wraku, a wrak jest e, za wioską trzy tysiące sześćset czterdzieści osiem, czyli nie, trzy tysiące sześćset czterdzieści osiem. Czekajcie. To tam jest. Okej. To wygląda chyba na wrak. trzy tysiące sześćset czterdzieści osiem. czterdzieści, tak, tutaj jest. To powinno... Powinien tu stać gdzieś N P C zapewne. Znajdźmy go. Halo. O, jest. Co to za skin? <laughs> Ha! Czy to, czy to jest Joker? Naprawdę. <laughs> Będę musiał go zmienić po, po nagrywce. Udajmy, że to jest wdowa, trochę creepy, ale niech będzie. <laughs> Bu, bu, chlip, mój ukochany mąż podczas walki z magami ognia. Chlip, bu, nie ma po nim żadnej pamiątki. Bu, każdy mąż z wody ma przy sobie naszyjnik. Może... Tak, masz rację. Był podzielony na pięć części. Czy poszukałbyś go dla mnie? Znajduje się pewnie gdzieś na świecie bezprawia, czyli ukośnik P V P. <sighs> Dobra, chyba mamy tam kilka, nie? Przynieś wdowie przy wraku... <laughs> Ta wdowa mnie rozwala. <laughs> Pięć zgubionych naszyjników. Pamię-, pamiątek po jej mężu. Możesz je zdobyć ze skrzyń na P V P lub minibossów na P V P. O, na minibossach jeszcze. Kurde, to będzie łatwe, ale czekajcie. Ja tu sobie home ustawię. Set home. I na spawna. Ok. Czy ja mam nasz, zgubione naszyjniki z wody? Jest, mam dwa. Zobaczę, czy na A H jeszcze są zgubione naszyjniki, a jak nie, to może wyczaję. E, wyczaję i może kupię od kogoś, albo zdobędę na tym P V P, niech będzie. E, ziemia, kamień, nie, to nas nie interesuje. E, następna strona. Poproszę naszyjnik, nieśmiertelnik. Myślałem, że już to naszyjnik jest. Jadeitowe figurki, starożytne zwoje wody, kule chaosu, to może później. E, korona <laughs> Pana Maxima.
E, nie ma chyba, to bon od Maxima cztery. Kurde, takie rzeczy to są święty <laughs> bewsztyk. E, w każdym razie chyba nie ma, będę musiał jakoś to inaczej załatwić. E, w takim razie P V P. Nie będę na razie wam pokazywał, dopóki nie będę jednego, jednego odcinka. Jeden odcinek będzie taki specjalny, gdzie będę się uczył czarować, bo kiedyś grałem bardzo dawno temu, jeszcze jak było chyba osiem ruchów tylko z każdego żywiołu i wtedy jakoś tako mi szło, ale teraz jest tych ruchów ponad sto czterdzieści plus komba i już po prostu ludzie mnie przewyższają pod każdym względem i dlatego jedna albo dwie osoby będą mnie uczyć magii wody i to sami najlepsi gracze na serwerze. Więc <laughs> to chyba będzie w następnym odcinku w ogóle. A teraz przepraszam, ale idę żulić o skrzynki. Dobra kochani, troszkę zeszło, ale, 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 ale mamy już <laughs> pięć zagubionych, zgubionych naszyjników. Wziąłem już wszystko ze sobą, księgę wody. Zobaczymy, czy nas zaakceptuje. Home'a mamy tam. Home, home, tak? Home, home, tak. Ten skin. <laughs> Boże. Dobra, pogadajmy. Czy chodzi ci o ten? Tak, to ten! Buchlip, dziękuję ci, nie mam za bardzo jak ci się odwdzięczyć. Już wiem! Mogę nauczyć cię ruchu. Beach! Mój mąż bardzo go lubił. <laughs> Powodzenia. Wow, beach! Chyba to jest dobry e, atak. Beach. Tworzy beach z butelki wody, okej. To jest, e, najczęściej to Katara chyba tworzyła, wiecie, tak uchylała e, butelkę wody i tak <laughs> skin zmienić straszny, naprawdę straszny. <laughs> Dobra, e, robimy kolejne, robimy kolejne, szybko idziemy, żeby mieć więcej ruchów. Bagienny nudysta, e, wodna energia. Chyba tutaj wodnej energii w sumie, czekajcie, bo nie pamiętam, czy nie jest w ogóle nowej księgi. No i chyba ogarnąłem, już jest dobrze i to jest już pnącza, bagienny nudysta pnącza. E, muszę się dostać na bagna, e, wiemy jak to zrobić. Warp skrót, no i do wody i tutaj mamy bagna. Okej, okej, okej. Jesteśmy przy tratwie i jakie są kordy do dziesiątki? dziewięćset sześćdziesiąt, dziewięćset osiemdziesiąt sześć, dziewięćset sześćdziesiąt, okej. Zaraz się widzimy na kordach. Jesteśmy przy tym dużym drzewie i tutaj, o, widzicie, tu, tu, tutaj jest taki jakby fajny potwór, ten drzewny, wiecie, yy, <laughs> ten bagnisty gość.
No w sumie skin nie jest aż taki zły. <laughs> Całe szczęście. Co on, on ma do powiedzenia? Witaj człowieku, bo jesteś człowiekiem, nie? Takiego szukam. A może ty szukałeś mnie? Tak, ciebie szukałem. Dobrze, bardzo dobrze. Nie chwalę się, ale udało się. Wiesz, gdzie jesteśmy? Wiesz? To wnętrze serca tego bagna. Wielki wyczyn, to jest moc. Aha, i co w związku z tym? Po co szukałeś człowieka? No tak, szukałem człowieka, wiesz co? Posiadłem wiedzę, wiedzę tego bagna. Zbierana była przez to drzewo. Krzaki, trawy, tak. Chcę teraz przekazać tą wiedzę dalej. Wiesz, czego chcę? Chcę oddać choć trochę przysługi temu bagnu i je uzupełnić. W końcu bagno to ja, a ja to bagno. No dobra, jak chcesz naprawić bagno? To proste, liany, pnącza, wije, im więcej tym lepiej. Tu przywieszę, tam przywieszę, taniec bagna. Przynieś mi sześćdziesiąt tych pnączy, to będzie dowód, że nas... sześćdziesiąt pnączy chcesz? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Znalazłem na bagnach bagnistego gościa, każe mi przynieść sześćdziesiąt pnączy na dowód, że mi zależy. Jak zwykle set home. E, I zobaczymy w sklepie. <laughs> Czy są w sklepie pnącza. Kupno. E, rośliny. Nie ma lian. Okej, a na bazarku? Głośnik bazar. E, czy ty masz pnącza? Mm-mm. Nie ma. A tutaj questowe. A są. Pnącza za dwadzieścia złotych monet, dwa pnącza. O ja pierdzielę. Ile ich potrzebujemy? sześćdziesiąt, tak? A czekajcie, jeszcze sprawdzę, czy nie ma ich. Aha. sześćdziesiąt pnączy. Eee, coś były za rośliny. Nie ma. Ktoś sprzedaje monety. tysiąc za sześćdziesiąt cztery. Ale to majątek. Kurde. A może kupimy pnącza? I może one jakoś urosną? Albo pnącza, nie wiem, czy nie są na P V P. Wiecie co? Załatwię je jakoś. Ewentualnie wyhoduję u siebie w domku, ale muszę kupić chociaż te dwa. Dobra, jestem w domku i chyba to zadziała jak... Czekajcie, nie mogę tego przejść. O, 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 o. Będzie to sobie tu rosło.
Ach, troszeczkę mi zejdzie. No dobra. Um, obkleiłem domek. Poczekałem trochę. I sprawdźmy, czy mi starczy. Chociaż jakbym to wystawił na sprzedaż, nie głupie. Kilka zostawię. W sumie to jest dobry handel, żeby tak ludziom sprzedawać łajny. E, taki pomysł, wiecie, <laughs> od Maxima. Dobra, ile mamy? Szybko wanisz, żeby... Wanisz, wanisz. sześćdziesiąt dwa. O, to te zostawię. Chociaż jeszcze jedno tutaj wezmę. sześćdziesiąt trzy mamy. sześćdziesiąt pnączy, dobra. Home, home. E, I chciałeś, dobra, dobra, mniej. U, ładnie, lubię zielone i wijące pnącza, bagno lubi. To był pierwszy krok zaufania, teraz możemy ci dać lepsze zadanie. O tak, wymagać to będzie przyniesienia kolejnej rzeczy, ale dasz radę. Co tym razem mam przynieść? Nie mogę mówić tego, to na głos, ale drzewo ma kłopoty. Powiedziało mi to, nie może mieć kłopotów. Ratuj. Zdradziło mi, że to wielki korniko chrząszcz. Nie wiem, co robić. Możesz zapytać kogoś o tego szkodnika? Dobra, no dobra, ale gdzie mam szukać kogoś, kto się na tym zna? Przecież nie będę szukał igły w stogu siana. Racja, racja. Ja słyszał o specjaliście wioski River. To jest, jest go, jest go, jego mieszkanie. Tam było dużo tych szkodników, ale on zna sposób. Szukaj u niego, on wie. To jest jakiś trop. Wyruszam więc do wioski River. Okej, wioska River. E, mam nowy dziennik, czyli to nie koniec zadania. Musimy jeszcze do wioski River pójść i e, lekarstwo wziąć dla gościa. Warp, skrót. Wioska River, nie wiem, czy była z ziemi, czy z ognia. Zaraz sprawdzimy. Wioska River. Wioska Chin, Harutuzin. Nie ma, czyli warp skrót. I, i chyba będzie to w ognia. Wioska River. Wioska jest, wioska River. I to jest tu. O! Jestem. Wioska River. Dobra. Ym, I mam szukać specjalistę. Dobra, przeszukajmy tę wioskę. Nie mam do niego kordów. Na ukośnik wiki na pewno jest napisane, ale ja chyba wiem, gdzie ten gościu jest. Podejrzewam, w jednym miejscu może być. O! Znawca korników, to on. Dobra. Słucham cię. Pragniesz dowiedzieć się czegoś o korniko-chrząszczach? To bardzo cwane stworzenia. Wiem o nich wszystko. Jasne, że chcę. Jak to je zabić? <laughs> Och, to bardzo proste. Trzeba rzucić je prosto między oczy mieszanką prochu oraz slime ball. Proste, łatwe i skuteczne. Dziękuję, to na pewno pomoże mi w tym zadaniu. Muszę teraz wrócić do bagnistego gościa. Dobra. E, wiem jak zabić. Muszę powiedzieć o tym gościu. Home, home. Jestem u gościa. E, I co? Wiesz jak rozwiązać mój problem? Tego bagna? Mnie? Bagna? Mnie? <laughs> Tak, dowiedziałem się, że celny rzut mieszanki prochu i slime ball e, zabija kroniko chrząszcza. Wspaniale, świetnie, znakomicie, wybornie. Wiesz chyba co masz zrobić, mój posłańcu, nie? Tak? Podpowiem. Idź mi przynieść dziesięć e, prochu i dwa slime balle. Tyle starczy, jakbym nie trafił za pierwszym razem.
Okej. To nie jest chyba aż tak straszne, zważywszy, że chyba te rzeczy są w sklepie. Um, możesz zakupić na sklep lub zdobyć na P V P. Idealnie jest to napisane. E, dwa slime balle, dziesięć prochu. Sklep. Najpierw sprawdźmy sklep. E, kupno, dawaj mi proch. Ja chcę proch. Bloki? Nie, nie w blokach. E, rzeczy? Też nie. E, cenne? O, jest proch. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i dwa slime bale. O, czterysta. Raz, dwa. To niusio. <laughs> e, juanów troszeczkę mi ubywa. Ale w każdym razie home, home. Szybko się wykona to zadanie. E, masz. E, widzę, widzę. Tak, tak. Szczęście. Dobrze. Bagno dużo ci zawdzięcza. Uratowany. E, jak już mówiłem wcześniej, posiadłem wiedzę bagna. Przekażę ci jej trochę. Nauczę cię nowego ruchu. Wspaniale, jestem bardzo zadowolony z tej nagrody. No więc co to jest? Ten ruch nazwałem osobiście pnącza. Aby go wykonać, musisz skupić energię na roślinach. Następnie uwalnie, uwalniasz tą energię. Dziękuję za przekazanie tej tajemnicy bagna. Dziękuję za naukę nowego ruchu. Mam nadzieję, że drzewo wyzdrowieje. Bagienny nudysta zrobiliśmy! Jej! Pięknie. Dobra. Czy... O, nie mamy już tego. Woda. I pnącza mamy. Mamy dziesięć, jedenaście ruchów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście ruchów mamy. Uhuhu, dobra. E, zdobyliśmy to. Następne zadania jakie są, to krwawy księżyc. Wiecie, wiecie co, to zadanie jest straszne. Ale mamy już jedenaście ruchów. I żeby wykonać to zadanie, będę potrzebował nauki, żeby pójść na P V P i zdobywać tam dużo krwi, bo krwawy księżyc jest naprawdę ciężkim zadaniem, który wymaga naprawdę dużo krwi, która wypada z każdego żywego stworzenia, które zabije się na P V P. A do tego będę potrzebował mistrza, który mnie nauczy, jak walczyć. A to w następnym odcinku, a w tym pokażę wam salę treningową. Więc idziemy na P B, Warp P B i wyzwanie magiczne Pro Bending. Tutaj się idzie na A P czy na innego bizona, nie? I jesteśmy. I mamy tu dwa N P C-ki, jeden prowadzi na salę. Ehm, chcę wejść na salę treningową. Ok, jesteśmy na sali treningowej e, i tu sobie możemy dowolnie czarować e, i nikt nie ma prawa nas tu zabić. E, wyłączę sobie G M A, bo na tym świecie mam.
I po prostu, jeżeli macie kolegę, możecie tu się bić, ale nie dostajecie obrażeń. Znaczy dostajecie, ale regeneracja jest tak wielka, że nie powinno was nic tutaj ruszyć. E, więc okej, jakie dzisiaj zdobyliśmy czary? Woda. I dzisiaj zdobyliśmy kolec. Dajmy na jeden. Zdobyliśmy um, nącza, dajmy na dwa. I bicz, dajmy na trzy. Magicznie pojawiły się bloki trawy. <laughs> Dobra, pnącza. Nie wiem, czy, czy, czy jak pnącza się używa. Vine manipulation. O, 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 widzicie? Widzicie, widzicie? I co, mogę tym strzelić? <laughs> Uhuhuhu, fajne! Dobre! Dobry! <laughs> Dobra, i co? Pra- shiftem wystarczy na pnącza i strzelić w coś. E, puścić shift. Tak jest! <laughs> Ale fajne! Chcę, chcę to później zobaczyć w akcji. E, czyli shift, tak? Shift tylko musi się... O, shift i puścić shift. <laughs> Ho, ho, ale mi się to podoba. <laughs> Dobra, beach. Mamy butelkę. Butelkę na trójkę. I co? Lewym? Nie, a shift? Shift i lewym. Dobra. Eee, chcę więcej wody. A kontrola wodna to było to, że... A, zamieniamy, tak. Zamieniamy wodę w lód. Pięknie. A właśnie, yy, tu pójdę, nie? A czy mogę pnącza używać na lodzie? Nie, musi być jakieś dookoła. Okej. Lodowy kolec powinien mieć chyba... Dobra, tylko ma takie. Jeżeli znacie ruch lodowy kolec, to powiedzcie mi, bo widziałem kiedyś takie coś, że ktoś kucał yy, i robiło dookoła niego. Chyba że to był yy, lodowy pocisk. <laughs> Ja nie wiem. E, lodowy kolec czy lodowy pocisk to był? Jakie, jakie muszę kombinacje zastosować, żeby dookoła mnie były takie kolce z lodu? Ja wiem, że się da. Ja wiem, że się da, bo widziałem to kiedyś, tylko nie wiem jak. <laughs> Holender. Dobra. Um, I to chyba byłoby na tyle. Pozostało mi jeszcze was pożegnać i dać wam oczywiście nowy kit Maxima. <laughs> No i jak zwykle pod koniec odcinka e, mam dla was nowy kit. E, poprzedni będzie jeszcze kit Maxim A W A sześć dostępny e, podczas publikacji tego odcinka, e, więc szybko się spieszcie, bo zniknie. E, dzisiaj za to będzie kit Maxim A W A i to będzie numer siedem. Takie coś dostajecie, idziecie na ukośnik I S, idziecie do N P C K bony od Maxima, u niego chcecie oddać mam bon od Maxima i chcę go wymienić. Następnie e, dajecie, że chcecie wymienić bon numer siedem. I w tym kicie macie klucz do skrzyni ryzyko jeden, skrzynię ryzyko jeden, w którym są ciekawe przedmioty, Ostatnio pytałem na serwerze, co najbardziej byście chcieli, to wymieniliście tak: szmaragdy, diamenty i prażone owoce refenusu, które są potem potrzebne do trudniejszych misji, więc ich jest dwadzieścia pięć, dziesięć i dwa. Mam nadzieję, że wam się spodoba, a ja przechodzę do <laughs> zakończenia. No i co ja będę gadał więcej? Do usłyszenia w kolejnym odcinku z Avatar Serwa. Trzymajcie się, no i cześć!